Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dziś degustacja czterech piw z The Garden Brewery. Miałem okazję już dwa z nich wypić, chyba Pilsnera i Session IPA, którego tutaj nie będzie. Widziałem go w kilku sklepach sieciowych, w Lidlu, w Sparze i w Kauflandzie. Wszędzie było coś innego. No i muszę powiedzieć, że te dwa pierwsze piwa, które miałem okazję wypić, były naprawdę bardzo dobre. Wydaje mi się, że to był ten Pilsner, albo może i nie. Mamy ekstrakt 10,7, mamy alkohol 4,5, czyli widać, że konkret odfermentowanie. I mam dosyć duże oczekiwania co do tego browaru, bo te dwa piwa, które piłem już, były naprawdę bardzo dobre. Jasny, chociaż nie klarowny, ale jasny, nie zmętniony, znaczy nie jest jakiś taki bury, brunatny, jak to się zdarzało ostatnio w kilku piwach. Spróbujmy. Bardzo rześki, cytrusowy, orzeźwiający, odświeżający. Jeżeli oni to zrobili z ekstraktu 10,7, to naprawdę szacun. Bardziej pils niemiecki, a nawet włoski bym powiedział. Bardzo pijalne, jeszcze zimne, więc naprawdę orzeźwiające w tym tutaj chorwackim upale. No mówię, jak na razie jedne z najlepszych piw chorwackich, jakie miałem okazję tutaj pić. I ten Pilsner naprawdę robi robotę.
No i Pale Ale z The Garden Brewery, Refreshing, Gently Bitter and Lightly Tropical. 4,8 alkoholu, 11,6 ekstraktu. Fajny w sumie design. Większość puszek mają malowanych, ale widziałem też, że jedno piwo miałem z naklejką. Co ciekawe, podają też IBU, IBU 30, a zatem sprawdźmy, jak to Pale Ale z The Garden Brewery. Skąd oni są w ogóle? Z Zagrzebia. No, to jest rzeczywiście takie soczyście świetliste, soczyście zmętnione. Mówię, te piwa z The Garden Brewery naprawdę wyglądają dobrze, zarówno jeżeli chodzi o opakowanie, jak i o barwę i o ten. Ładna, drobnopęcherzykowa piana. Cytrusowe, rzeczywiście cytrusowe, rześkie. No, pachnie bardzo dobrze. Soczyste, lekki olej słonecznikowy, cytrusowe, orzeźwiające, w ogóle nie słodkie, w ogóle nie karmelowe. W zasadzie smakuje jak session IPka. No, powiem Wam, bardzo dobre. Bardzo dobre. Kolejne bardzo dobre piwo z tego browaru. Goryczka niska, ale jest. To znaczy jest zaznaczona w jakiś tam sposób, no ale generalnie jest niska. Ale całość sprawia wrażenie niesamowicie lekkiego, orzeźwiającego, soczystego, odświeżającego, troszeczkę bardziej słodkiego niż ten Pilsner. No goryczka 30 IBU to jest, myślę, że dość uczciwie postawiona sprawa, ale bardzo dobra.
IPA. IPA z The Garden Brewery, przy czym z dopiskiem West Coast IPA. Aczkolwiek jak mamy tu dopisek West Coast, to IBU 40 się wydaje troszkę mało, troszkę mało. Hoppy strong and bursting with flavors. 14, czyli można powiedzieć Session West Coast, bo znaczy to w sumie dobrze. Na takie tutaj klimaty gorące to jest jak najbardziej dobrze. Mamy pełen skład. Ej, mamy nawet po polsku. Woda, chmiel, drożdże, słód, pszenica. Co to za kolejność w ogóle? Słód, pszenica to jest jako te alergeny. No tak, woda, chmiel, drożdże, słód, pszenica. No ale to niezgodnie z polskim prawem. No dobra, 14, 6% alkoholu. Ładne opakowanie. Jakieś takie drzewa przedstawiające. Spróbujmy, czy po Pilsie i Pale Ale'u IPA też zrobi robotę. No, bursztynowe, prawie że klarowne. No nie jest klarowne, ale prawie że klarowne. Bardziej klarowne niż Pale Ale było chyba, ale nie jest idealnie klarowne. No nie bucha aromatem. Owocowy, cytrusowy, ale nie bucha. Spróbujmy. Przyjemne, ale na West Coasta bardzo łagodne. Goryczka. Jest drugi łyk dopiero. Co najwyżej średnia. Tak naprawdę, no to wiecie, od IPA to się zaczyna od 45, więc 40 to jest jednak mało na West Coasta. No i brakuje. Brakuje tutaj goryczki. Brakuje też aromatu. To jest piwo do czerwca. Canned 21 czerwca 22. No to ono ma 2 miesiące dobre. Mogło coś tam się przez ten czas Jak to powiedzieć, ten aromat mógł się troszkę zredukować. Z drugiej strony to na pewno nie jest piwo stare, no bo ono ma datę przydatności do 21 czerwca przyszłego roku. Ale no nie jest bursting with flavor, nie jest goryczka mocna. Jakby napisali Session IPA bez West Coast, to bym powiedział ok. Ale chyba to ten Pale Ale był dla mnie bardziej chmielowy i bardziej taki West Coastowy niż to. Paradoksalnie. I takiego West Coasta to rzeczywiście piłbym puszkami. Natomiast to jest ok, ale nie ma efektu, nie ma zachwytu, nie ma ten. To nie jest piwo, które bym chciał zabrać ze sobą do Polski. A tamte dwa, Pilsner i Pale Ale, tak, zdecydowanie. Kupiłbym po 6 i bym sobie wypijał po prostu bez okazji. Mają mało alkoholu, dużo smaku, są orzeźwiające, lekkie. Nie wiem, jak z ceną, powiem szczerze, gdzieś tam mam paragony za te piwa, ale no ale tak czy owak Garden Brewery dowozi i naprawdę można ten browar brać. Jeszcze porter mam do spróbowania, co prawda porter angielski. I to będzie w zasadzie koniec chyba degustacji. Może jeszcze dwa ciemne piwa mam w lodówce, ale to albo je dzisiaj jeszcze nagram, albo już w Polsce. The Garden Brewery zdecydowanie najlepszy z próbowanych przeze mnie kraftów chorwackich. Także jak będziecie gdzieś w Chorwacji, to można brać bez żadnych obawień, a jak widać po puszce, też nie wykluczają eksportu do Polski. India Pale Ale nieco rozczarowuje, nieco. Jest za mało West Coastowe, za mało goryczkowe, ale generalnie dobre. No i stout, czyli coś ciemnego. Nie wiadomo, jaki stout, puszka nieźle sfatygowana, a to nie przeze mnie. Tamno piwo, czyli ciemne, 14,2 ekstraktu, czyli można powiedzieć taki stout, ja wiem, to taki <laughs> ni pies, ni wydra, coś na kształt świdra. W tym sensie, że nie jest to fest, bo za słaby. Nie jest to dry stout. Zobaczmy, czy ma płatki owsiane, czy jest to stout owsiany. Water, hops, yeast, malted barley, wheat, lactose. Lactose, czyli milk stout. Dobra, czyli milk stout.
No, puszka może się podobać. 5,7 alkoholu, ekstrakt 14,2, IBU 20. Całkiem sporo informacji. Zatem zobaczmy, jak The Garden Brewery, tutaj jakieś inne logo, czy potrafi w ciemne piwa, bo w jasne potrafi, szczególnie w jasne, lekkie piwa potrafi. No, gęsty, czarny, piana niczym na azocie. No, wygląda to dobrze. A pachnie jeszcze lepiej. Czekolada, kawa. Bardzo przyjemnie. Bardzo bogato. W smaku już tak bogato nie jest, co jest oczywiste, bo to jest tylko 14, a nie 24. Palone. Nie za słodkie. Jakaś słodycz oczywiście jest, ale ona nie jest dominująca. Lekko kwaskowe. Dość gładkie, ale nie jest to jakieś takie jedwabiście czekoladowe. No, jakbym miał się do czegoś czepić, powiedziałbym, że troszkę zakwaśne, jak na milk stout, chociaż oni tutaj tego nie komunikują, nie mówią, że to jest milk stout. Tylko ja sobie tak przypisałem, że to jest milk stout, skoro ma laktozę. Trochę brakuje mu słodyczy. To nie jest złe piwo, ale nie zachwyca. Nie zachwyca. Mogłoby być bardziej palone, chociaż ta paloność jest nawet taka leciutko, ja wiem, wędzona. Piwo dobre. Podobne jak ta ipka, nie? Czyli mam pewne zastrzeżenia, ale generalnie jest nieźle. No to spoko. Zdecydowanie najlepiej im wychodzą lekkie piwa, czyli Pils, APA czy Pale Ale. To były naprawdę sztosy. Te są dobre. No to na koniec degustacji The Garden Brewery, chorwackiego browaru kraftowego, jak sądzę z Zagrzebia.
Mogę powiedzieć, że rzeczywiście z tych browarów, które próbowałem, próbowałem około 4-5. Najlepszy chorwacki browar. Wasze zdrowie. Nie wiem, jak jest po chorwacku, ale coś pewnie na zdrawe, na zdraw, na zdrawi. Na zdrowie.